Jak wygląda droga wędzenia w naszym zakładzie? Droga jest tylko jedna. Jest wjazd i wyjazd. Posiadamy system komór wędzarniczych przejazdowych, więc nie ma takiej możliwości, że strefa, która jest strefą wjazdu, czyli tą zakażoną, służy jakby dla tego produktu już w gotowym wyrobie. Nie ma takiej możliwości. Wyrób jedzie zawsze do przodu, nie wraca już na tą zakażoną drogę i tym, że tak powiem, możemy się tu pochwalić, że, że jesteśmy jakby w nowej, w trwaniu nowej technologii. To jest właśnie element nowej technologii. Też wędzone czekają na kolejkę do wędzenia. Proces wędzenia mamy naturalny przez spalanie wiórek bukowych i uzyskujemy dym do procesu wędzenia. W pełni naturalne wędzenie. Ta metka właśnie, jako metka wiejska, ma bardzo długą historię w naszej firmie, bo bodajże od początku istnienia firmy y, produkujemy metkę wiejską. Y, jest bardzo dobrym produktem, y, bardzo y, znanym produktem na rynku. Y, produkowana jest głównie z mięsa wołowego i wieprzowego. Y, jest y, dobrze odbierana przez naszych klientów i myślę, że kto jeszcze jej nie próbował, a spróbuje, to potwierdzi, potwierdzi jakby opinię klientów. Tu już jest. Samo tam schwytuje się z pojemnika, z kodu kreskowego i wysyła już na stanowiska w magazynie przydzielone dla każdego pojemnika.